Leggins legs, hip dips, septum arms. Dla osób nie będących chronicznie online te określenia mogą co prawda brzmieć jak jakiś taki, wiecie, przypadkowy zlepek słów. Tymczasem za tymi z pozoru niewinnie brzmiącymi nazwami kryje się podstępna moc, która wytrwale, dzień po dniu podtruwa nam tu tą galaretkę między uszami. Jak to wygląda w praktyce? Wracasz do domu po ciężkim dniu i jedyne, na co masz chęć i siłę, to walnąć się na kanapę, zawinąć się w kocowego naleśnika i poskrolować smutne historie kotów A I dla odmurzenia. I wtedy pojawia się on. Algorytm TikToka cały na biało we własnej okazałości, żeby przypomnieć ci o wszystkim, co jest z tobą nie tak. Nos nie ten, nogi za grube, biodra zbyt wklęsłe, ramiona za szerokie. Przysięgam, czasami dopada mnie takie nieodparte wrażenie, że podczas tego, wiecie, niewinnego scrollowania social mediów dla zabicia czasu, te algorytmy po prostu czekają, żeby dowalić nam jakimś nowym insecurity z losowego generatora kompleksów. I wiecie, widzowie, chociaż moim hobby absolutnie nie jest uprawianie jakiegoś emocjonalnego masochizmu, to serio nie ma dnia, żebym w trakcie takiego jednorazowego wzięcia telefonu do ręki mimowolnie nie dowiedziała się, że coś jest ze mną grubo nie tak. Że czegoś mi brakuje, tu coś mam, a tutaj czegoś nie mam, a co zdecydowanie powinnam mieć. Każda z tych rzeczy oczywiście ma już swoją własną, dedykowaną, elegancką nazwę, jak na przykład septum arms. Zresztą spora część internautów, często tych też bardzo młodych, ten tiktokowy słowniczek piękna to ma wręcz wykuty na blachę. Dlatego w myśl zasady, po co obrażać ludzi w internecie, skoro można obrazić całą aplikację. Witajcie na kanale PsychoLoszka, ja jestem Ewa, a to będzie mój oficjalny diss na TikToka. Więc zaparzcie sobie herboszkę i lecimy. Ale zanim weźmiemy algorytm TikToka pod lupę bezlitosnej starej cioci psychologii, to zacznijmy od przyjemnych bonusów, bo mam dla was wyjątkową ofertę BookBeat na otarcie łez po wakacjach. BookBeat to oczywiście partner tego odcinka i aplikacja, w której możecie słuchać i czytać ponad milion audiobooków i e-booków w różnych językach. Ja od siebie mogę wam polecić na przykład tego audiobooka Szczęścia można się nauczyć, który ma formę rozmowy doktor Ewy Woydyłło z dziennikarką Agnieszką Radomską. Zgodnie z tytułem panie rozmawiają o szczęściu, o tym, co możemy przez to szczęście rozumieć, jak wiele dróg ku niemu prowadzi, no i najważniejsze, jak my sami możemy odnaleźć tą naszą własną, jedyną drogę ku temu szczęściu. Ten audiobook to może być super tło do naszego na przykład Stupid Walk for our Stupid Mental Health. I mnie osobiście bardzo użyteczna wydaje się ta funkcja takiego przyspieszenia odtwarzania, bo czasami, kiedy wiecie, spacerek się już będzie kończył, a wam zostanie jeszcze trochę rozdziału do odsłuchania, no to można sobie wtedy taki rozdział przyspieszyć, żeby nie przerywać go w trakcie. Ale obiecywałam bonus, więc przejdźmy do oferty. Prawdopodobnie już ostatni raz w tym roku BookBeat podwaja startową ofertę dla nowych użytkowników i do czternastego września, rejestrując się z kodem LOSZKA albo bezpośrednio z linku w opisie, otrzymacie na start czterdzieści godzin darmowego słuchania na sześćdziesiąt dni. Instrukcja obsługi jest prosta, rejestrujecie się na stronie, a dostęp do biblioteki będziecie mieć w aplikacji. I wiadomo, jeżeli będziecie chcieli wyłączyć subskrypcję, co wątpię, no to zawsze możecie zrobić to w dowolnym momencie. No dobra, ale Wracając do naszej dzisiejszej pogadanki przy tej naszej wirtualnej herbatce, lećmy dalej. TikTokowa fabryka kompleksów. Nie od dziś wiadomo, że wymyślanie nowych kompleksów i punktowanie cech, których rzekomo powinniśmy się wstydzić, albo nad którymi koniecznie powinniśmy pracować, to genialny sposób na biznesplan dla każdego Janusza marketingu. W końcu kto, jeśli nie sam algorytm naszego słynnego wuja TikToka, przekona potencjalnego klienta lepiej, by czym prędzej pobiegł, nie poszedł do konkretnego sklepu. No dobra, ale zanim rzucimy się w ten wir robienia glow-upu życia, trzeba sobie najpierw dokładnie uświadomić, co jest z nami nie tak. Dlatego rozłóżmy sobie teraz na czynniki pierwsze nasz słynny tiktokowy słowniczek piękna i dowiedzmy się, jakie wytyczne kryją się pod tymi enigmatycznymi nazwami. Septum Arms. Septum Arms, moje drogie lożki i lożkowie, brzmi trochę jak nazwa jakiejś undergroundowej kapeli albo kolczyka w podejrzanym miejscu. Tymczasem w praktyce chodzi o najzwyklejsze w świecie ramiona. Ramiona oraz to, jak prezentują się one, wiecie, po przyciśnięciu do naszego ciała. Czyli, że po prostu, wiecie, robi się taki placek z tego naszego bicka. Czyli coś absolutnie jak najbardziej normalnego, ale internet oczywiście musiał dorobić do tego swoją własną nazwę i zacząć sprzedawać nam to jako nasze nowe insecurity. Chyba właśnie doszedł mi nowy kompleks, o którym wcześniej nie miałam pojęcia. No bo przecież jeżeli ramiona byłyby po prostu ramionami, to nie byłoby żadnego kontentu, żadnych poradników i żadnych magicznych sposobów na naprawę tego defektu. A tak, voila! Dzięki na przykład tym obciążnikom noszonym do wykonywania codziennych, domowych czynności, takich jak na przykład sprzątanie, gotowanie, czy nawet robienie sobie make-upu, możesz raz na zawsze zminimalizować ten kolący w oczy defekt septum arms. Ale spokojnie, bo TikTokowa społeczność lubi solidnie to p***dolić zarówno sobie, jak i innym, więc mamy tych kompleksowych wynalazków naprawdę imponującą listę. Leggins legs.
What?
Leginsowe nogi, czyli spadkobiercy słynnych tight gapów. Tight gapów czy tight gapów? No wiecie, chodzi o tą szparę między udami, która pojawia się w magiczny sposób, jak łączymy ze sobą nogi. Gdy złączymy ze sobą nogi i która rzekomo ma być wyznacznikiem tego, czy w tych leginsach będziemy wyglądać wystarczająco dobrze. Nie, żeby fakt, że taka szpara jest między naszymi udami albo jej nie ma, bardzo często zależała po prostu od budowy anatomicznej naszego ciała, ale ponownie coś absolutnie normalnego, co u jednych może występować, a u innych na przykład już nie, zostało obrandowane spersonalizowanym tytułem i sprzedane jako kolejny kompleks do kolekcji. Ale spokojnie, bo TikTok już pędzi z pomocą i całym arsenałem złotych rad, jak my możemy o te nasze wymarzone leginsowe nogi zawalczyć. Kolejną perełką w naszym katalogu są na przykład hip dipsy. Hip dipsy, czyli po prostu naturalne wgłębienia po bokach naszych bioder, które jedni mają bardziej widoczne, inni mniej, a to wszystko jest głównie kwestią budowy anatomicznej, czyli układu naszych kości i budowy naszych mięśni. No tak, ale skoro między nami występują te różnice indywidualne i możemy Różnić się między sobą, nawet w tak prozaicznych kwestiach jak wygląd bioder, no to dlaczego by nie przechrzcić takiej zupełnie normalnej rzeczy na jakąś nową wadę, no nie? W tym przypadku również można wymyślić jakąś chwytliwą nazwę, a później na łamach danej aplikacji sprzedawać, czy to zestawy ćwiczeń, czy to na przykład e-booki, które rzekomo pomogą nam zniwelować te okropne hip dipsy.
Jak się tego pozbyć? Możesz kupić takie plastry z gąbką jakby. Jak się nazywają? Nie pamiętam, ale możesz sprawdzić na Temu.
Truskawkowe nogi to pojęcie, które odnosi się do tych małych, czerwonych kropek na naszej skórze, które swoim wyglądem przypominają, wiecie, te nasiona na powierzchni truskawek, które często pojawiają się czy to po goleniu, czy depilacji skóry. W gruncie rzeczy jest to totalnie normalna reakcja naszego organizmu, a te kropeczki bardzo często po jakimś czasie same z siebie znikają.
Magic.
Oczywiście pomóc może też, czy to na przykład unikanie golenia pod włos, czy peeling przed goleniem, ale oczywiście nasz kochany algorytm już zaciera rączki, jak mucha, żeby podsunąć nam cały arsenał mazideł, które rzekomo rozprawią się z tym problemem raz na zawsze. No bo wiadomo, cały czas jest nam sprzedawane to, że te czerwone kropeczki na skórze to jest najbardziej obrzydliwy defekt ciała ever. A może masz piękne, duże, okrągłe oczy, tak zwane doe eyes, ale marzą ci się siren eyes. Spokojnie, z pomocą przyjdą ci najnowsze kosmetyki, które pozwolą ci pozbyć się tego strasznego defektu raz na zawsze. I być może przemknęła teraz komuś z was przez głowę taka myśl.
Tego nie było.
Nie było, nie było.
Kiedyś tego absolutnie nie było.
Nie. A skąd?
To jest dopiero teraz, więc ja jestem też zdziwiona i zaskoczona.
To jest dopiero te, to jest na, wie pani co? To jest teraz na czasie.
No i tak już zupełnie szczerze, to kwestia hodowania tych naszych kompleksów w społeczeństwie wcale nie jest taka zero-jedynkowa. Dzisiaj co prawda mamy TikToka, który skrupulatnie nawozi ten żyzny grunt, żeby te wszystkie nasze niepewności mogły tam sobie kiełkować w najlepsze. Ale za moich czasów, kiedy na przykład ja byłam y, młoda, gniewna, zbuntowana i byłam nastolatką, ten prym wśród miejsc w sieci podsycających to nienawistne podejście do swojego ciała wiódł Tumblr. I wiecie, tam był cały wachlarz od romantyzowania zaburzeń natury psychicznej przez zaburzenia odżywiania, na gloryfikowaniu self-harmu kończąc. I to wszystko było na tej platformie na porządku dziennym. Ten kult takiego niezdrowego wychudzenia naszego ciała w social mediach w ogóle momentami przybierał tak absurdalne formy, że z perspektywy czasu chciałoby się to jedynie skomentować słowami:
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
choćby moje drogie lożki i lożkowie, słynny kartka A cztery challenge. Było to takie internetowe wyzwanie polegające na tym, by do swojej talii przyłożyć kartkę w formacie A cztery i jeżeli ta nasza talia mieściła się za tą kartką, to zyskiwała to zaszczytne miano wystarczająco wąskiej. W tamtym czasie w sieci wiralował również tak zwany Collarbone Challenge, który polegał na tym, żeby zmieścić jak najwięcej wody, albo na przykład monet, albo jakichś innych drobnych przedmiotów tu w tym zagłębieniu pod obojczykiem. I oczywiście im więcej udało się do tego zagłębienia wcisnąć, tym szczuplejsza i bardziej atrakcyjna dana osoba miała być. W pięknych czasach przyszło nam dorastać, <laughs> widzowie. Ale tak jak Kombi w swoim kultowym hicie śpiewało, że
Każde pokolenie ma własny czas.
My spokojnie możemy zanucić, że każde pokolenie ma swojego Tumblra, bo to tsunami tej zewnętrznej presji absolutnie nie ominęło również przedstawicieli tych starszych pokoleń. Nasze mamy czy ciotki karmione były tym, co serwowały im drukowane magazyny. Na przykład promując ideał wychudzonego ciała, rodem z trendu heroin chic. W latach dziewięćdziesiątych bowiem bardzo gloryfikowano wtedy taką szczupłą, wręcz aż taką wyniszczoną sylwetkę oraz wygląd kojarzący się z uzależnieniem od narkotyków. Ale ta moda na określone typy sylwetek czy cechy ciała absolutnie nie jest wymysłem jedynie naszych czasów, bo jest to tendencja, którą my jako ludzie przejawiamy tak naprawdę od stuleci. Na przykład w szesnastym wieku ten kanon piękna wyglądał zupełnie inaczej niż dziś. No i na pewno znacząco odbiegał od tego, do czego przyzwyczaiły nas współczesne social media. Na pewno będziecie kojarzyć takie wyrażenie jak rubensowskie kształty. Odnosi się ono do takiego charakterystycznego kanonu piękna, który wielokrotnie pojawiał się w obrazach malarza o tym samym nazwisku. Ciała kobiet Rubensa charakteryzowały takie obfite kształty, wiecie, jakieś zaokrąglone bioderka, jakieś zaokrąglone uda. W tamtych czasach to wiecie, kobieta miała mieć
Tu. Tu.
Te gloryfikowane sylwetki miały być takie, takie miękkie. W tamtych czasach to takie pełniejsze ciało oznaczało dobrobyt i dostatek jego posiadaczek. Wiązało się z bogactwem, zdrowiem, płodnością. I w takiej alternatywnej rzeczywistości, gdyby w szesnastym wieku istniał TikTok, to taka na przykład Lady Brigida mogłaby publikować sobie filmiki o tym, jak na przykład zrobić glow up na lato i subtelnie podkreślić te swoje wałeczki na plecach. Ale że w szesnastym wieku byliśmy na etapie dogadywania, czy to Ziemia kręci się wokół Słońca, czy odwrotnie, to ówczesnym ludziom pozostało jedynie propagowanie tych ówczesnych ideałów piękna w formie olejnej farby na płótnie. Wiecie widzowie, to absolutnie nie jest też tak, że wcześniej tego zjawiska w ogóle na przykład nie było, no nie? Bo te różne trendy czy mody na konkretne cechy fizyczne w danej budowie sylwetki towarzyszą ludzkości od zawsze. Ale co myślę, że warte podkreślenia, to to, że nigdy wcześniej nie działo się to na tak dużą i tak przytłaczającą skalę. Wiecie, te dwadzieścia czy trzydzieści lat temu te wszystkie magazyny plotkarskie czy magazyny modowe absolutnie nie były drukowane co godzinę. W najlepszym wypadku to udawało się upolować taki numer co dwa tygodnie. I już w ogóle nie wspominając o tempie powstawania takich szesnastowiecznych obrazów, które malarz dosłownie skrobał miesiącami. Social media natomiast wysrywają z siebie te rozmaite mikrotrendy w prędkości światła. Jeden tydzień leggins legs, drugi tydzień cortisol face, a potem to jeszcze coś nowego, nie? Po prostu te same trendy często trwają krócej, ale ta ich ilość naprawdę potrafi przytłoczyć. I po prostu zawsze znajdzie się jakiś nowy kompleks tygodnia. Bo zobaczcie, jeszcze dosłownie chwilę temu nasze social media Dosłownie zalewały wizerunki powiększonych pośladków po operacjach B B L z Kim Kardashian na czele. A dziś coraz częściej możemy obserwować taki powszechny zwrot bardziej w stronę tych takich naturalnych naszych kształtów. No i co teraz ta część osób, która wówczas bezrefleksyjnie tak podążyła za tamtym trendem, a które chciałyby dalej zachować tą modną sylwetkę, no to takie osoby znów będą musiały kłaść się nad stół i poddawać jakimś wymyślnym zabiegom. Oczywiście zabiegom z całym pakietem powikłań i narażania swojego życia czy zdrowia w gratisie. Oliwy do ognia dolewa również fakt, że social media to już nie tylko gwiazdy rodem z czerwonego dywanu, które kiedyś oglądaliśmy w magazynach po uprzednim solidnym retuszu w Photoshopie. Bo wiecie, kiedyś, te lata temu, właśnie ten retusz dotyczył głównie celebrytów. Zdjęcia z analoga, z rodziną czy z przyjaciółmi pokazywały nas dokładnie takimi, jakimi byliśmy. A w dzisiejszych czasach absolutnie każdy może po prostu za pomocą jednego kliknięcia odpalić filtr, czy to wygładzający, wyszczuplający, czy zaokrąglający tu i ówdzie i po prostu pokazać światu tą swoją idealną wersję, która nie istnieje. No a potem pozostaje już tylko...
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Bo zgadnijcie, kto cierpi w tej układance najbardziej. My, zwykli ludzie, którzy potem patrzą w to lustro i zastanawiają się, dlaczego ja nie wyglądam tak pięknie jak ta przefiltrowana wizja człowieka dwa zero na moim ekranie.
Dlaczego?
Konsekwencje. No dobra, wiemy już, że na TikToku funkcjonuje cały słownik wymyślnych określeń, które mają za zadanie shamingować nasze rozmaite cechy fizyczne. Wiemy też, że jest to idealne paliwo do napędzania sprzedaży na tej platformie. Ale to absolutnie nie są jedyne konsekwencje, jakie wpadnięcie w te toksyczne sidła algorytmu TikToka niesie to ze sobą w pakiecie. Bo mamy na przykład problemy psychiczne. Bo widzicie, widzowie, tego typu cielesne mikrotrendy to nie są tylko i wyłącznie jakieś wiralujące po TikToku nazwy, które po prostu o tak sobie tam krążą w tej przestrzeni internetowej, ale mają one realny wpływ na stan naszego samopoczucia czy na nasze zdrowie psychiczne. W szczególności na to zdrowie psychiczne osób młodych, dopiero co wchodzących w ten okres dorastania. Dojrzewanie to jest w ogóle taki bardzo, wiecie, delikatny czas, jeżeli chodzi o tą taką akceptację siebie, o akceptację swojej cielesności, bo to całe ciało strasznie szybko i w bardzo krótkim okresie diametralnie się zmienia. Tutaj coś uwypukla, tutaj nam coś rośnie, szaleją nam hormony, a my nabieramy totalnie nowych kształtów. No i często rzeczą naturalną jest to, że polubienie się z tymi zmianami, które zachodzą w naszym ciele, no wymaga odrobiny czasu. A te social media tak naprawdę bardzo bezlitośnie dolewają takiej oliwy do ognia, podsuwając nam, wiecie, co chwilę jakieś nowe wytyczne, jak to właśnie powinno to nasze ciało idealne wyglądać. No i na efekty nie trzeba było długo czekać, bo te wszystkie leginsowe nogi, puffy face, hip dipsy, cała ta armia tych wymyślnych kompleksów, utwierdza w tych młodych głowach przekonanie, że z nimi jest coś nie tak. To nie dość, że rozwala poczucie własnej wartości, to sprawia, że to porównywanie się z innymi zaczyna rosnąć do rangi sportu narodowego. No i warto przy tym wszystkim też pamiętać, że te młode głowy są wówczas najbardziej chłonne. A co za tym idzie, mając ten dostęp do social mediów praktycznie od dziecka, zaburzenia związane z samoakceptacją czy obrazem własnego ciała mogą pojawiać się dużo wcześniej niż miało to miejsce kiedyś. Nic zatem dziwnego, że tego wsparcia psychologicznego coraz częściej potrzebują już nie tylko nastolatki, ale coraz to młodsze dzieci. A jeżeli chodzi o szkołę, to myślę, że przed nikim Ameryki tym stwierdzeniem nie odkryję. No, rówieśnicy potrafią być naprawdę okrutni, więc automatycznie, jeżeli jakiś uczeń nie wpisuje się w ten panujący sylwetkowy trend, to od razu robi się taka przestrzeń na uderzenie fali mniej lub bardziej dotkliwych docinków. I pamiętam, że gdy ja byłam nastolatką, to miałam taką koleżankę, na potrzeby filmu możemy nazwać ją Marysia. Słuchajcie, ta moja gimnazjalna Marysia to była bardzo ładna dziewczyna, ale pomimo tego, że była naprawdę obiektywnie ładną osobą, zmagała się z gigantycznymi kompleksami. Wiecie, tutaj nogi, tutaj uszy, tutaj skóra na brzuchu nie ta. Naprawdę, jeżeli chodzi o taki self-love, to ona była bardzo poniżej przeciętnej. A wiadomo nie od dziś, że nic nie leczy naszej samooceny tak dobrze, jak podburzanie dobrej samooceny innych.
Oczywiście, że tak.
Więc ja namiętnie wysłuchiwałam dzień w dzień z ust tej mojej Marysi, jak to moje nogi są nie takie, cycki są za małe. A raz mi nawet powiedziała, że moją cechą charakterystyczną są pryszcze na czole. Ale dlaczego o tym wspominam? Bo widzicie, ta moja Marysia szkolna, punktując te moje wizualne defekty, tak naprawdę bazowała głównie na swojej własnej kreatywności. I to be honest, aż boję się pomyśleć, jakie piekło byłaby w stanie mi zgotować, gdyby w tamtych czasach dysponowała takim kompleksowym beauty słowniczkiem z TikToka, z którego mogłaby czerpać inspirację, jak mi pocisnąć. Czasami jednak ten społeczny nacisk na te nierealistyczne standardy piękna, czy te wszystkie nieosiągalne wzorce ciała, doprawiony perfekcjonizmem, potrafi przerodzić się ze zwykłych problemów z samoakceptacją w jednostkę kliniczną, tak zwaną dysmorfofobię. Dysmorfofobia, czyli zaburzenie dysmorficzne ciała, to zaburzenie polegające na obsesyjnym skupianiu się na jakiejś wyimaginowanej albo drobnej wadzie swojego wyglądu. W głowie osoby zmagającej się z takim problemem ten defekt urasta do rangi ogromnego kompleksu, pomimo że bardzo często dla innych jest praktycznie niewidoczny lub kompletnie nieistotny. Dysmorfofobia bardzo często na przykład bywa takim spadkiem po wcześniej przebytych problemach skórnych i może na przykład objawiać się takim hiperfokusem na każdą, nawet najmniejszą krostkę na naszej twarzy. Wiecie, to wygląda mniej więcej tak, że wyskakuje nam jakiś pryszcz, chodzimy do lustra co chwilę, co te na przykład pół godziny robimy sobie takiego body checka, czy przypadkiem przez te trzydzieści minut ona jakoś tragicznie nam nie urosła. Mamy wrażenie, że każdy się na to patrzy.
Że ludzie nas przez pryzmat tej krosty postrzegają, oceniają. Gdzie w istocie przechodząc ulicą każdy ma tą krostę tak naprawdę w dupie. Ale dlaczego o tym mówię? Bo wiralowanie takich trendów na TikToku, jak na przykład Glass Skin czy Clean Girl Aesthetic, gdzie co trzeci TikTok po prostu algorytm wbija nam młotkiem do głowy komunikat, że idealnie gładka skóra, bez ani jednego przebarwienia czy zaczerwienienia na twarzy to jest absolutny must have estetyki, no to to zdecydowanie nam nie pomaga. Co więcej, z tymi naszymi zaburzeniami to bardzo często bywa też tak, że są one bardzo towarzyskie. Wprost uwielbiają zapraszać do swojego życia swoich kumpli. Dysmorfofobia w tej kategorii to jest prawdziwy ekstrawertyk. Bo częstą konsekwencją, o której w sumie dosyć rzadko się wspomina, jest to, że bardzo często prowadzi ona do pojawienia się w życiu osoby, która się z nią zmaga, tak zwanych zaburzeń współwystępujących. Mogą to być takie zaburzenia, jak na przykład depresja, zaburzenia lękowe, na przykład jakieś lęki społeczne, bo po prostu wiecie, w tej głowie osoby, która zmaga się z tym problemem, ten drobny defekt urasta wręcz do rozmiaru wielkiego neonowego napisu na czole, który w jej przekonaniu widzi absolutnie każdy. No i wiecie, tu pojawia się dalej jakaś obawa przed oceną, zaczyna się unikanie ludzi, zamykanie w domu, jakieś wycofywanie się z życia towarzyskiego. A z czasem może to eskalować do tak dalekich i głębokich stanów, jak na przykład poczucie, że jakakolwiek przyszłość traci sens. Ale kolejną atrakcją, którą zafundował nam, moje drogie lożki i lożkowie, toksyczny algorytm TikToka, to eskalacja powszechnego lęku przed starzeniem się. I wiecie, absolutnie tu mi nie chodzi o jakąś taką zwykłą pielęgnację czy drobne zabiegi, które mają podtrzymywać zdrową jakość tej zewnętrznej powieki naszego ziemskiego awatara. Chodzi mi bardziej o taki irracjonalny, wielki, paniczny lęk. Chodzi bardziej o takie podejście, że jakoby ten okres dorastania czy starzenia się był czymś absolutnie nienaturalnym i nienormalnym, a nie zwyczajną częścią ludzkiego życia. I sorry not sorry, bo nawet jeżeli by skały srały, to każdy z nas przy odrobinie tego szczęścia zostanie prędzej czy później tą cool babcią albo cool dziadkiem. A ten TikTok ze swoimi wygórowanymi beauty trendami, katalogiem kompleksów do wyboru i szalonymi filtrami wygładzającymi twarz do stanu gładkiej dupci niemowlaczka, no to to wszystko jeszcze tylko bardziej podsyca tą niepewność co do naszych ciał. I właśnie na tym gruncie na przykład wyrosło zjawisko znane również z TikToka, tak zwane Sephora Kids, czyli dzieciaki, które boją się starości tak bardzo, że w wieku nastoletnim katują swoje twarze rutynami pielęgnacyjnymi przeznaczonymi dla czterdziestolatek i w hektolitrach wcierają w siebie substancje, które na tym etapie życia absolutnie nie są im do niczego potrzebne. Świnka skarbonka. To, że napędzanie sprzedaży przez wymyślanie coraz to nowszych kompleksów i strachów to złoty interes, to już sobie doskonale ustaliliśmy. Ile na to wszystko idzie kasy, to aż trudno zliczyć, bo skoro TikTok co chwilę no, serwuje nam tą listę cech, których powinniśmy się wstydzić, albo nad którymi wypadałoby popracować, no to oczywiście, że on z dobroci swojego serca nie zostawi nas z tym samych. Absolutnie nie. On od razu już zaciera rączki, żeby podsunąć nam pod nos Adekwatne lekarstwo na nasze bolączki. Nowy sprzęt, nową maseczkę, nowy trik, który na pewno zminimalizuje ten problem. Twoja szczęka jest, nie wiem, za mało kanciasta? W twoim D C czeka już jawline training, czyli cała armia gadżetów i ćwiczeń, które mogą wyrzeźbić twoją żuchwę. Wszystko czeka już w pogotowiu. Ale na osobne uznanie zdecydowanie w dzisiejszym filmie zasługuje trend ucieleśniający filozofię Fiony ze Shreka.
Za dnia pięknością, w nocy zaś szkaradą.
Morning Shed, czyli określenie, które na TikToku zrobiło furorę w kontekście rutyn pielęgnacyjnych. I jest to trend, który obiecuje ci glow up życia, a w praktyce wygląda to trochę bardziej jak taki cosplay mumii z Rossmanna. Cały ten beauty rytuał polega na tym, że przed snem nakłada się na twarz dosłownie wielowarstwową zbroję z kosmetyków, wiecie, jakieś maseczki, plastry, tejpy, kremy, nakładki, po prostu pełen arsenał. I zasada jest prosta, że im więcej wieczorem na siebie nałożysz, tym gładsza, piękniejsza i bardziej odświeżona obudzisz się następnego ranka. Problem w tym, że bardzo często ten cały efekt wow spowodowany tymi domowymi wieczornymi zabiegami bywa krótkotrwały i za dużo wspólnego tak naprawdę nie ma z tą długofalową, skuteczną pielęgnacją tego swojego skina. Co więcej, sami dermatolodzy też bardzo często biją na alarm, że nadmiar takich produktów albo kombinacja tych mocnych składników może wręcz podrażniać i zaszkodzić tej naszej cerze. Ostatnio na przykład furorę w social mediach zrobiła skarpeta do twarzy spod skrzydeł Kim Kardashian, czyli gadżet wyglądający dosłownie jak rajstopa naciągnięta na głowę, która według obietnic miała wyszczuplać nam tą twarz i poprawiać tutaj nasz owal. Ale w praktyce, zamiast tych spektakularnych i długotrwałych efektów wow, użytkowniczki częściej dorabiały się podrażnień skóry i całej ekipy nieproszonych gości na twarzy w postaci wyprysków. I wiecie, ja absolutnie nie mówię, że dbanie o siebie jest złe. Wręcz przeciwnie, warto pielęgnować swoje ciało, aby służyło nam jak najdłużej i jak najlepiej. Ale jest ogromna różnica pomiędzy, wiecie, taką zdrową troską z miłości do swojego ciała, tą paniczną pogonią za trendami, która zagłusza to, co w środku może po prostu wołać o zwyczajne przytulenie. Jeżeli czujecie, że te wszystkie kompleksy tygodnia zaczynają was przygniatać, że zaczyna wam to ryć łeb, że zaczynacie patrzeć na siebie coraz bardziej krytycznym okiem, tak jak nigdy wcześniej na siebie nie patrzyliście, to terapia czy rozmowa ze specjalistą od zdrowia psychicznego może okazać się w tym przypadku dużo bardziej pomocna niż kupno kolejnego super, hiper kremu z TikToka. Czasem bardzo dobrym krokiem jest również urządzenie sobie oficjalnej czystki w social mediach i odobserwowanie tych kont, które nagminnie karmią nas nierealistycznymi standardami. No i najważniejsze, bo ja wiem, że my o tym wszystkim wiemy, ale warto jest sobie po prostu o tym od czasu do czasu tak Wiecie, przypomnieć, żeby sobie to wiedzę odświeżyć. Zdjęcia, które my oglądamy w tych social mediach, one praktycznie zawsze są w większym lub mniejszym stopniu obrobione. To nie tylko te super zdjęcia, wiecie, rodem z sesji dla Vogue'a, ale te z rodzinnego grilla, czy nie wiem, weekendowego wypadu w góry ze znajomymi. I naszej jednej koleżanki z podstawówki, której nie widzieliśmy z dziesięć lat, również. No i teraz pozostaje nam najważniejsze pytanie na koniec. Który beauty trend z TikToka waszym zdaniem jest absolutnym numerem jeden w kategorii najdurniejszy ever? Moim prywatnym faworytem jest walka na śmierć i życie z hip dipsami, ale może wasze serce skradło coś innego, dlatego dajcie znać w komentarzu. A jeżeli nie macie nic do dodania w tym temacie, zawsze możecie napisać pyra w komentarzu dla zasięgu. Jak widzicie, nowe tło, które tutaj nam się dumnie prezentuje w tle, zostało podyktowane niczym innym jak przeprowadzką do Pyrlandii, do Poznania, więc zostałam oficjalnie poznańską pyrą. No i co, moje drogie lożki i lożkowie, wbijcie na moje inne sociale, na Instagrama, tam znajdziecie więcej prywaty i innego przytulającego kontentu. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Besoski!